Siemano, ja jestem XCasperus, a to kolejny odcinek z przygody Casperusa. Tak, jak możecie zauważyć, nie jesteśmy sobie na terenie domu, a tak naprawdę jesteśmy, tylko nie chcę wam coś pokazywać od razu gwałtownie, no bo to za bardzo straci sens, ale zobaczycie zaraz to. I możecie zauważyć, po co mi te rzeczy. Tak, idziemy dzisiaj na bój, który zaraz wam powiem, jaki to jest bój. Dobra. W sumie ta budowla to jest taka skromna, ale trochę już taki trochę jak ogarnięta to rzecz. Ogarnięte to jest. To nie mogę patrzeć, nie mogę pokazywać wam od razu. No bo to zabierze. Już wy to wiecie, dobra. Tak, tutaj powstała droga. I możecie zauważyć, what? Skąd tu się wzięła trawa? What the? Tak, postanowiłem, że ją zrespię ją. Może trochę zmniejszymy to. Taki przesada trochę lekka. Trochę zmniejszymy ten jeszcze render, bo będziemy w netherze. Tak, a dlaczego w netherze? No bo chcę troszeczkę już tutaj taka przygoda. A w netherze jest najlepszy sposób. Tak, mam peaceful, bo grałem sobie. Nie wiem, po co wziąłem peaceful. Chyba przy budowaniu, zapomniałem poprzednim, możecie zauważyć, mam jeszcze nowe rzeczy. Ale wezmę ze sobą jeszcze taką jedną ważną rzecz. A to jest tutaj, gdzie to jest? O, tu jest miecz, który się przyda na ostatnią chwilę. I weźmiemy sobie troszeczkę drewna, bo chyba jak będziemy potrzebować ostatnio szybko to weźmiemy. I tutaj jeszcze brakuje mi obsydian. Tak, brakuje nam obsydian, który zaraz sobie... I gdzie możemy pomyśleć? Gdzie to być? A może tutaj? No i zwykle nie pokazałem wam. Tak. Tu się coś pojawiło. To ja trochę modernizowałem, też troszkę modernizm. I tutaj jest enchanting. Tak, już kawałek tutaj enchantuję sobie na przykład takie słabe levele. I może sobie zaenchantujemy klatę na 6. level i protection 1. Poszło chrzani. Dobra. I chyba tutaj zrobimy sobie... Dobra, na chwilę tutaj z koblem. To jest 5. Nie, tutaj tu się nie pasuje niestety, bo tutaj... Bo tu nie będzie sensu postawiać, ale byśmy mogli tu postawić już portal. Chyba by się nic nie stało tutaj.
I wielki dom, dom, dom. Dum, dum, dum. Wiecie, co to znaczy. Zostawimy to, bo to się nam pewnie nie przyda. I może prześpimy się sobie. I chyba, wiecie co? Zastanawiam się, czy bym jeszcze miał trochę żelaza, byśmy mogli zrobić sobie taką jedną fajną rzecz. I chyba nie mamy. Super, mamy złoto, wszystko mamy, ale żelaza nie ma! Żydostwo, nie ma nic. Dobra, najwyżej zostawimy jajka, będzie to taka trochę walić w gasta jajeczkiem. Dobra. No to idziemy do tego. No i dobra, to chodźmy. Błagam, żeby to nie było jakieś koszmarne miejsce. No ale moim szczęściem to będzie jakieś koszmarne. A, chyba to trochę potrwa renderowanie, bo w sumie świat się renderuje. What the fuck? Nic nie będą chyba lagi leciutkie. What the fuck? Tam jest. Wiecie co? O. Gin. Jest, dobra. Zabiliśmy go. I wiecie co? Zrobimy sobie tutaj jakiś teren, obszar. No i super. Trzeba się jeszcze renderować. Dobra. What the fuck? Jajeczko. What the fuck? Zbugowany. Jaki bug, lol. Dobra. Sobie zrobić sobie screenshota tutaj najlepiej. Dobra, screenshot. Jaki słodziak. Robię sobie tutaj troszkę teren, bo ponieważ Nether jest intryg, jest troszkę koszmar. Tu przetrwać nawet. Koszmar tu jest przetrwać. I byśmy sobie zrobili jakieś tutaj mury obronne. Bo inaczej będzie przesranko. Jakieś mury obronne. Pewnie tutaj jakiś modernizm też będę wprowadzać. Kurczę, jakie lagi ten Nether ma? Nether jest nadal zlagowany. Ale chyba się nie dzieje, ponieważ jak nagrywam jeszcze tak z 27, czy mam lag, tak 27.
Dobra. No 20 FPS tak przy netherze, ale tak normalnie to chyba z 30 FPS-ów 5. Dobra. Robimy sobie tutaj jakieś mury obronne. Szybko uciekać. Dobra. Dobra, to sobie to zbieramy sobie trochę kwarca. Jeszcze z dupy się biorą te głupie pigmenty, te głupie, co ja gadam, gasty. Jaki? Dobra. O ty głupi. Jajeczko! The fuck! Jest jajeczka! O. Dobra. To tam pójdziemy. A tu coś jest? Nie ma. Soul Sand by się nam przydał, tylko niestety musimy sobie zrobić kwarc. Zbierzemy sobie trochę i tego glowstone'a tej wyprawy, bo przydałoby się trochę tych surowców. A nie wiemy, czy daleko jest jakaś twierdza, bo chciałbym też jakieś brodawki, jakieś farmy też prowadzić w życie w tego świata, wprowadzić te zasoby do normalnego świata i jakoś modernizujemy też jakieś inne rzeczy, ratatuje, a to jeszcze w przyszłości, tak, w przyszłości. Dobra, to nie widzę, dobra. To już czwarty level. Trochę tu przybliżę mikrofon. I z 8 minut chyba trwa już odcinek, bo mam teraz sobie tak wziąłem stoper, żeby czas odliczało, ile się już nagrywa. A wy tam wiecie, jak zwykle YouTube wam już udostępni, ile czasu trwa odcinek. Lawa. O, wow! Jaki fart. Ach, nic tu ciekawego nie zostawi nam drogi gast. Jest się ten render trochę widać, że tutaj okropnie ten render nie pokazuje, co chciałoby mieć, bo FPS-y koszmarne, ale da się wytrzymać spokojnie, da się wytrzymać tymi FPS-ami. Tak przy 8, 10 to jest koszmar jeszcze. I w sumie to jest dziwne trochę, bo już sprawdźcie, widzicie, że to jest w sumie 9. odcinek i byśmy mogli jakiś odcinek jubileuszowy zrobić. W sumie jeszcze nie wiem, jak to będzie, ale coś może wykombinuję, ale to chyba za jakiś czas będzie dopiero odcinek i przez ten czas chyba nie będą odcinków z Minecraft.
LOL! Jaka fajna muzyka! Chyba muzyki nie będę dawał dzisiaj, tylko taka dramatyczna muzyka. Ale epicka! Taka epickość. Muzyka minecraftowa, jej. O, grzyby! Grzyby halucyki, powiem wam, dlaczego będziemy zbierać, ale to zaraz. Ol. Może trochę za głośno dałem trochę. O, już się skończyło trochę. I chcę wytłumaczyć, dlaczego bierzemy ten mushroomy. Bo jak pamiętacie, w pierwszym odcinku, jak byliśmy głodni, to zrobiliśmy pierwsze zupki. I coś mi zachnęło, żeby zrobić takie miejsce kucharza, co robi ciasto, taki coś to jest taki budynek, co jedzenie będę po tak miejsce zostawiał moje żarcie. To dobra. Idziemy dalej, bo... What the? Jaki fart! Dla mnie klocek tu czekał! Lol, jaki nie, nawet się nie zauważyłem, że mam 6 level. What the? Zaraz będziemy chyba zenchantuję sobie, jak wrócę. Trochę level. Bo opłyla się. O kurde. Tylko nic. O fuck. Mały pigment. Mam nadzieję, że mnie atakować, ale to nie. Dobra. Muszę chyba często wejść do netheru taką muzyczkę dramatyczną. Odluzować. Sobie takie troszeczkę typowo, bo żadnych gastów nie ma, tu powinny być gasty. Gdzie te gasty się podziały? O, mam trochę kwarcu, już możemy zrobić takie bloki fajne kwarcu. A tu jest jakiś cave, taki stylowy. Co normalnie tylko to nie jest cave. O! O, glowstone, glowstone. FPS-y, spadek FPS. Nie ma jak zwyczaju, jak musi być lawa nad tym lawą. Już w sumie 13 minut już jest już nagrane.
I właśnie chciałem się stwierdzić, że ten serwer, co nagrywałem z tej igrzysk, to jest MySG i jeszcze mam wielką ochotę, żeby nagrać, jak nagram do z Blitz SG, bo Blitz SG jest ekstra. Sobie jak ja zacząłem grać takie pierwsze migesy, to sobie poznałem to najpierw to był taki na przykład Igrzyska Śmierci, Sturma Games, radziecki ten jasnopył. Dobra. Protection 1. Zbieramy sobie jeszcze trochę kwarcu. I będziemy 20 level! Ekstra. W sumie trochę już zebraliśmy. Ale twierdzy nie ma. Wiecie co? Nie wiem jeszcze, ale może jakiś odcinek ktoś będzie kontynuować dalszą robotę, albo to może... Albo najwyżej chyba zrobię tak, że 10 to będzie jeszcze bardziej poświęcone do tego, ale to jeszcze nie wiem jeszcze, może po 11 będzie mi się zachce dalej zwiedzać, bo coś się teraz opyla, a jeszcze magazyn mi brakuje i wydaje mi się, że chyba zrobię sobie przerwę od tego Nethera i pójdę i będę budował dalsze rzeczy. Jakaś nowa muzyka chyba do tego. Jak dawno sobie, ja sobie jak dawno, dawno nie byłem w ogóle w Netherze i nawet nie widziałem, że się coś tam zmieniało nawet z tymi dźwiękami, bo ekstra są dźwięki teraz w Minecrafcie. Ja bym jeszcze miał fortunkę, o lol, to byłoby tyle tego jasne było, że głęboko gdzieś. O, 23 i zaraz będzie 24. I 23. Szczęście mi nie dopisuje. Może bym miał pewnie level, ale zaraz tu i tak dup już 24. I jak będę miał chyba szczęście, to znowu spalę się, ale nie chcę palić, ponieważ to będzie ostatnie moje sobie życie jest na tym survivalu na hardzie i normalnie zmieniamy. Widzicie to? O tak! Jezu! Gdzie ten gaz? O nie. Render! Nie lacz.
Ja to jeszcze tu zostanę trochę poza odcinkiem, ale jeszcze nie wiem. Ale chyba będę zostanę jeszcze tu poza odcinkiem trochę pozbierać. I wrócę chyba do mojego domku. Zostawić te moje rzeczy i jeszcze nie wiem nawet. Dobra. Kurde, palę się. Teraz jest dramatyczna chwila. Trochę tutaj pozbieramy. Dobra, jak będę wracał, to sobie wezmę już taki lepiej. Ale kurczę, jest trudno, ponieważ niestety już prawie nie mamy kobla, którego zebrałem ze sobą. I będzie ciężko się już podkopać, ponieważ jak tam rozwali gaz, to już nie będzie ciekawie, tylko będzie czysta masakra. Zginiemy i padniemy, chyba że będziemy mieli teksowy set Protection czwóreczkę. Ale tu nic nie ma. Lol, dziwne to jest trochę, bo już powinno być coś tutaj, ale to dziwne, że nie ma nic. Czysta lawa. Kurczę, albo że się coś denerwuje ciekawego. O nie. O. Kurczę. Niech nie lacz, błagam, nie lacz. Ech. Dobra. I tylko jeden to poszło tutaj, a tu nic nie ma. O kurde, nie. Ja zwiewam stąd.
Nie, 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 tu ja nie chcę, tu nie chcę. Nie chcę do piekła. To jest te piekle. I 19. What the? Ulga, Jezu! Jak się zestraszyłem. Lawa. A tu już dodatkowo szybko się lawa spływa, to byłoby nieciekawie, by się spotkał z tą. I głupi headshot, motherfucker. Tylko, że jak nie dało z. A, jest tu. To jest jeszcze tu jest to miejsce, byliśmy. Ja tu nic nie ma. Czemu nic tu nie ma? Wiecie co? A może ja bym zrobił teraz pauzę i poszukam już sam twierdzy. To widzimy się za chwilę. Ludzie! Chyba znalazłem już twierdzę wreszcie. Tą ukochaną twierdzę, którą skopiemy dupsko tym głupim szkieletom. A najpierw to zrobimy sobie screenshota. Oczywiście screenshot to jest podstawa. Jak zginiemy, to będziemy wiedzieć już, gdzie są moje itemy. A to jest daleko nawet. Dobra. No. Ktoś dał nam, ale okej. Jest w porządku. Bo znaleźliśmy twierdzę, a twierdza by się nam przyda. Jeszcze jej klocki są zaje fajne. Nie mówię już mówi jak zajebiste. Bo to troszeczkę nieładnie słownictwo. To bym powiedział. Dobra. Tutaj skopmy sobie trochę. O. O, skrzyneczka. <gasps> Swag, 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 diamant. High bar. Jeszcze Iron Horse. Ja nie mogę. Dobra. O, mieczyk. Co zrobiłem? O, brodawki. Jej. Że na to nie trwało tak długo, ta przerwa. W sumie tak z 5 minut poszukałem i znalazłem już. I to już znaleźliśmy.
Dobra, poszukajmy sobie tutaj, zwiedźmy, bo może jeszcze są większe, więcej jest skrzynek. I jest następna, błagam, diament. Nie najgorzej, bo nie chcę niszczyć sobie od razu protection, sobie taką wezmę. Słaba, ale jest. Nie chcę ją od razu tak nic niszczyć, całą zbroję. Wiecie co? Zrobię ten dla was dzisiaj taki wyjątkowo odcinek, taki troszeczkę dłuższy, ale będziecie już wreszcie, chyba będziecie nacieszeni, bo wreszcie jakaś... Wiecie, co to znaczy? Spawnerek. O, tu są. O. Tu są spawnerki. No nie ma nic. Dobra. Czyli tam, to znaczy, że tutaj są, czyli trzeba tam odbić. Tam trzeba odbić. Będziemy już przy spawnerkach. Tylko jest trudno, ponieważ rozwalone są schody. I będzie ciężko. Ale poradzimy sobie, widzowie, poradzimy sobie. W sumie ja poradzę. Bo ja tu... Po co tutaj? Wiem. Dobra. Jakiś tutaj grunt było normalny. Dobra. I trochę pozabijamy sobie tych blazów. I trochę zwiedzimy jeszcze trochę. Dobra. Także jeszcze tutaj trochę zwiedzimy. Jeszcze jakaś skrzynka. Zbugowana lawa. Okej. Okej. Do niczego tutaj prowadzi, czyli ślepa. To jest ślepa. Ślepa uliczka. Też ślepa uliczka. Dobra, to ostatnia droga i chyba kończymy już odcineczek. W sumie odcinek jeszcze raz screenshota zrobimy. Wiecie co? To jak się wam podobał odcinek, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie i cześć!